Nie próbuj to wskoczyć. To jest...
Kuba, ja ci zaraz przychucwalę.
<laughs> Odejdź. Jeszcze wskoczyć nie może. Widać, kto tu jest, kto tu umie w parkury. Kurde! A to jest dziwne, że ci nie mogę trzepnąć z dołu.
No, jak tutaj ciężko się dostać, no. Dawaj, dajesz, dajesz, dajesz.
<laughs> Nie! Noż kurde, znowu nie trafiłem. No ej, ja nie.
Jazda stąd! To mój kąt! Nie!
Niech sobie będzie, mój jest na lampie.
Dobra, pokój. <laughs>
2 i 15 minut trollingu nie ma to jak dobry początek.